Cześć, z tej strony Betelgeza.
I Kwark Powabny
To jest druga część programu do mnożenia, do nauki mnożenia.
programu nauki tabliczki mnożenia.
Tak. W poprzednim odcinku na tym, że
Skończyliśmy. Mamy już pierwszą liczbę, drugą liczbę i mamy wynik mnożenia.
wynik. Tak. Ale nie mamy jeszcze odpowiedzi.
Czyli nie wiemy.
Czy nasza odpowiedź jest dobra, czy zła?
Właśnie, kiedy wpiszemy sobie tutaj jakąś odpowiedź, to, to nie wiemy.
Mhm.
Ok, włączamy.
Czyli tak, to tu trzeba zrobić kontrolę. Jeżeli tak, jeżeli robimy warunek.
Właśnie, robimy warunek. To jest, to jest warunek. Jeżeli,
Jeżeli to yy,
jeżeli wynik komputera, to znaczy wynik duszka równa się to samo, co nasz wynik, to co? To niech powie brawo.
tak,
A jeżeli nie, czyli jeżeli jego obliczenie jest inne niż nasze obliczenie, czyli w przeciwnym razie, co ma powiedzieć?
źle.
Źle.
I tak, tutaj yy, wynik równa się, tutaj czujniki trzeba,
Właśnie. Co to jest z tych czujników?
odpowiedź,
Odpowiedź, tak. Wyciągnij go, wyciągnij go tu, tak. Odpowiedź to jest ta nasza odpowiedź, to co my wpisaliśmy.
tak, mhm. To niech od, odpowiedź, to powiedz,
Więc jeżeli wynik kota równa się nasza odpowiedź w chmurce
tak, powiedz brawo,
i przez dwie sekundy.
brawo przez dwie sekundy.
Mhm, to wystarczy.
W przeciwnym razie powiedz, to zrobimy z wielkich liter, żeby było fajniej. Caps lock.
Hmm.
No właśnie, aha, no dobra.
To Z. Z X-em. Mhm.
Źle.
Eee, z wykrzyknikiem.
Yy. Tak.
No i okej. I to już prawie wszystko.
I to je już prawie. Tak. I jeszcze, żeby...
Zobaczmy, jak działa.
Mhm. To tak. dziesięć razy dwa to jest dwadzieścia. I tutaj brawo powiedział, ale nie mam...
Właśnie, chcemy jeszcze wyczyścić ten wynik przed, przed mnożeniem.
Tak. Ustawić. Tak. Że... Mhm.
Bo tutaj podaję tą wartość, ale jak, jak zapytamy...
Tu.
O, dwa razy cztery i ten wynik na razie jest błędny.
dwa razy cztery, a wynik się nie zmienia.
Tak, on, to znaczy błędny.
No właśnie.
On bierze, trzyma tą poprzednią wartość, to on dopiero będzie...
Mhm. I dopiero będzie tutaj wynik, jak wpiszemy i wciśniemy Enter.
No, jak go wpiszemy, tak. Czyli na początku tego programu wyczyśćmy ten wynik, to będzie porządnie i przez to nie będzie, nie będzie takiego zamieszania.
Mhm.
Czyli kiedy? Przed, przed losowaniem.
Przed całym programem, tak.
No, przed, przed losowaniem tych liczb.
No. Zmienne. Ustaw
Hmm? Wynik.
wynik na zero. Albo...
Nawet pusto. Niech nie będzie zero, tylko pusto. O. Teraz zobaczmy, jak to działa.
Mhm. To teraz zobaczmy. O.
O. Aha.
I sześć razy dziewięć to na przykład piszemy...
No wpisz, a wpisz błędnie.
Dobra. I tutaj pięćdziesiąt cztery.
Tak, czyli wynik kota liczony przez program jest ok. A my wpisaliśmy złą liczbę, dlatego tutaj krzyknął źle.
Tak. I tutaj nam się pokazał wynik poprawny.
Mhm.
I jak znowu zaczniemy program, to on się nam tu wyczyści, żeby już nie było mylnie.
Tak, tak. No to zacznijmy program jeszcze raz. Dziób, właśnie.
pięć razy osiem to teraz czterdzieści i zobaczymy, czy dobrze.
Mhm.
Dobrze. Brawo.
No. Ok.
No i, i chcemy, żeby to powtarzało się dziesięć razy.
I co? No właśnie, bo za każdym razem trzeba przyciskać yy, zieloną yy, chorągiewkę, co nie?
Tak, i jakiś uczeń mógłby sobie pomyśleć, że skoro tu nie ma pętli, to może zrobić jeden raz i by było skończone.
No. Mhm.
I tutaj tak,
Chcemy, żeby dziesięć razy to zrobił. Taka seria po dziesięć razy.
tak. No, to dziesięć musiało się naprawdę zaskoczyć. Ta pętla.
Mhm.
Bo aż szczęka jej opadła.
No to właściwie mamy gotowy program. Możemy przetestować ostatni test.
Mhm. Tak. trzy razy dwa tutaj sześć. Brawo.
I losuję znowu.
siedemdziesiąt sześć. Źle.
Mhm.
czterdzieści dwa. sześć razy sześć. trzydzieści sześć. Brawo. dwa razy dziesięć. dwadzieścia. Brawo.
No i to tak dziesięć razy.
Źle. osiem razy trzy.
No, wpisuj cokolwiek.
Tak.
Właśnie tutaj można nawet wpisać, to co jest ciekawe, można wpisać litery.
No właśnie.
I ono, no ale wtedy będzie źle.
Tak.
Dawaj, dawaj.
Źle.
Żeby się skończył już ten program. Było dziesięć razy? Jeszcze nie, bo jeszcze się nie skończył.
Źle. Już się skończył.
I skończył się. dziesięć razy było. Yy, I co? I to właściwie wszystko.
Tak. I jakby co, możecie tutaj sobie ustawić dowolną tapetę, dowolnego duszka.
Tak, bo to, to może ustawmy tą tapetę, ustawmy duszka, żeby było podobnie jak u nas.
Tak. Tapeta to może...
To była ta z, z tym, z tym boiskiem szkolnym.
Tak.
Hmm?
Tak. I sobie
Duszka możemy jakiegoś innego wybrać. Jakiego tam miałeś?
takiego...
O, no, może być ten. Bleh, taki glut.
Tak.
Ale nie, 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 nie.
A tego... Nie?
Nie, nie możesz tego usunąć, bo tutaj cały skrypt jest na tym duszku.
Czemu?
Byś usunął razem z całym skryptem.
A to można zrobić...
Nie, to nie, to nie.
Ale można zrobić to, to tak.
No dobra, okej. Chciałem trochę inaczej, żeby postawić, ustawić po prostu kotu inne tło, inny kostium, ale okej. Może być tak, jak zrobiłeś.
Tak może być.
To zobaczmy, czy, czy to z kolei działa, żeby nie było wątpliwości.
Tak.
A, jeszcze jedną rzecz będę chciał. No. Dobra, zadaję pytanie. Zadaję. Fajnie. Nie musisz robić dziesięć razy. Kończ, zakończ program.
Mhm.
I co jeszcze ostatnie, ostatnia rzecz.
Zakończę.
Przeszkadzają nam tutaj te zmienne. One były tutaj do testowania.
No właśnie.
One nie muszą być widoczne.
Mhm. Czyli
Czyli je po prostu ukryjmy.
ukryjemy. Czyli...
Nie, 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 nie usuwaj.
Nie, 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 czekaj.
Haczyk niebieski. Niebieski haczyk, odhacz. Bęk, bęk, bęk.
Bęk.
I to wszystko.
No i to wszystko.
W następnych odcinkach... Nie kręć, nie kręć tego. W następnych odcinkach jeszcze ulepszymy ten program, żeby na przykład yy, za złą odpowiedź,
No właśnie. Zmienię, zmienia kostium. Na przykład.
no, na przykład, za, na przykład, albo że za złą odpowiedź odejmuje punkty.
No.
Taki ranking zrobimy. Ile źle, ile dobrych odpowiedzi, ile złych.
No.
Ale to już w następnym odcinku.
I będzie dziesięć punktów.
No to powodzenia przy nauce tabliczki mnożenia.
Mnożenia.
Cześć!
Cześć!